Play Dead made that.
Albo gonisz stale forsę, albo płacisz za usługi. Skoro wbiłem se tu pierwszy, to pytanie, kto był drugi? Nie kręcą mnie twe realia, nie kręcą mnie inne dupy. When you see me, when you see me, please call me Jan Trapper drugi. Albo gonisz stale forsę, albo płacisz za usługi. Skoro wbiłem se tu pierwszy, to pytanie, kto był drugi? Nie kręcą mnie twe realia, nie kręcą mnie inne dupy. When you see me, when you see me, please call me Jan Trapper drugi. Ziomek, który był mi bratem, teraz widzę w nim stratę. Wolał stykę, ja to parter. Hublot mili, Roli Cartier. Lecę sobie, ziomek, dalej, nie mam czasu na wygłupy. Teraz panie się nie kleją, odgoniła je jak muchy. To nie tak, że ja mam talent, to nie tak, że drogie ciuchy. Zaraz wydaję se epkę, bo uwielbiam robić ruchy. Teraz w sumie robię tak, by już tylko widzieć kwiat. Parę dziurek, parę łat. Ej, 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 co ja robię? Oh my god. Albo gonisz stale forsę, albo płacisz za usługi. Skoro wbiłem se tu pierwszy, to pytanie, kto był drugi? Nie kręcą mnie twe realia, nie kręcą mnie inne dupy. When you see me, when you see me, please call me Jan Trapper drugi. Albo gonisz stale forsę, albo płacisz za usługi. Skoro wbiłem se tu pierwszy, to pytanie, kto był drugi? Nie kręcą mnie twe realia, nie kręcą mnie inne dupy. When you see me, when you see me, please call me Jan Trapper drugi.